Dzień dobry, witam serdecznie, czwartek, 18 sierpnia. I patrzę, co tu się stało po tym moim cięciu, po tym usunięciu wilków, czy te drzewa tak ruszyły, czy są gdzieś jakieś oparzenia. No i tak powiem wam, przeszłem ten kawałeczek. I na razie nie widzę tu żadnych gdzieś jakichś oparzeń na owocach. Także chyba będzie dobrze z tym cięciem. No ale nie pociąłem za dużo, bo trzeba było iść do innej roboty, więc jest tylko kawałeczek wycięty. Ale będzie to równie dobrze test. I co? I prynsik dorasta. Rośnie sobie fajnie. Miałem wczoraj robić na owocówkę, na zwójki delegatem, ale niestety pogoda przeszkodziła, zaczęło kapać, wyszła jakaś burza. Burza ominęła tutaj mnie akurat, ale zepsuło po prostu robotę, bo było mokro i nie dało się po prostu wjechać, a wlanie, a wrzucenie kilograma delegate'a, dołożenie zwilżacza, paliwa i czasu to jest takie, no śmiało 1000, ponad 1000 zł beczka. No i szkoda, żeby to po prostu spłukało, jeśli by taka sytuacja naszła. No jedyne co widzę, gdzie mogą być jakieś uszkodzenia, to na tym słabszym drzewku. O, tutaj widać delikatnie, jakby było przypalone, ale jest dużo słabsze drzewko i może to dlatego też taki stan rzeczy. Tak to na razie wszystko w miarę fajnie tu wygląda. I co? Jeszcze dziś w planie kolejny zbiór Sandera. Dorasta. To tam później wam pokażę, jak to dorasta. Bo wielkościowo ten Sander po zdjęciu pierwszego rzutu ruszył. Ruszył bardzo mocno. Tutaj też widzę, po tym zimnie wyszło ciepło i te owoce naprawdę ruszyły. Tutaj chwaściorki już zdychają.
Tato miał chwilę, tu mi opryskał chwasty, więc to wszystko tutaj też zdycha. No i cóż, jeśli pogoda się taka utrzyma, że tej wody nie będzie, trzeba będzie tą wodę tutaj dostarczyć. O, pokażę wam od razu. Zobaczcie, to jest właśnie honej. Tak będę skakał, no ale to jest właśnie honej. Koras wyłazi nawet na drzewie. Ale to wszystko gdzieś, jakieś mniejsze owoce w głębi korony. Patrzę, patrzę za zwójkami, za owocówkami, czy są jakiekolwiek uszkodzenia. Bo tak termin, teoretycznie, kalendarzowo termin jest na to, żeby zrobić zabieg, ale tych lotów u mnie jako takich nie ma. Nie ma piku, cały czas te loty są rozwleczone, więc się wstrzymywałem w zeszłym tygodniu. No i dziś, jutro trzeba zrobić ten zabieg. Ze względu na to, że te loty są. Nie ma piku, ale cały czas nalatuje owocówka, nalatują zwójki, w mniejszym nasileniu zwójka. No ale trzeba o to zadbać, co jest. Bo jak widzieliście tam na filmie wcześniejszym, no nie ma tego towaru i nie ma. Towar na pewno gdzieś jest, ale nie będzie go tyle, co tam wszyscy podają. I trzeba zadbać o to, co jest, bo sezon zapowiada się bardzo ciekawie. O, widzicie? Połówka rządka, tu już nie ciąłem. I tak to niecięte wygląda. No i patrzę tu pomiędzy liściami, czy tam się nic nie zaplęgło. Ale na razie jest czysto. Na razie jest czysto pod względem szkodnikowym. I to są właśnie miejsca, gdzie wam będą zwójki, gdzie ta owocówka będzie atakować, czyli styk owocu z owocem. Jak gdzieś te listki przylegają, to właśnie tu będzie owocówka, tu będzie zwójka atakować.
Tu na razie spoko. No, a tu mamy siatkówkę. Na pułapce siatkówki z siatkówki za dużo nie ma, ale jest pełno innego rodzaju kaziajstwa. I tu Wam chcę jeszcze pokazać honeja. Zobaczcie, w ręku rozmiar 8-9. No i o, może w ten sposób. I macie plamy już gorzkiej plamistości. Czyli trzeba dostarczać wapno szybko i gęściej. Więc ten rozmiar tych owoców będzie bardzo duży. No ale na honeja to nie przeszkadza. Tu akurat klienci lubią taki rozmiar. I gdzieś tu była owocówka. Przestawiło coś. No i na owocówce tam nie ma tego. No nie ma zbyt wiele, ale tak jak mówiłem, te loty cały czas gdzieś są. Gdzieś cały czas się coś odławia. Więc trzeba to pilnować, trzymać. Tu coś widzę. Nie, wydawało mi się. Tu mamy uszkodzony owoc. No i najgorszy problem właśnie z dostarczeniem wapnia do honeja jest tu na dole. W dole korony. Zobaczcie. W górze korony tego problemu zazwyczaj nie ma, ale gdzieś tam w dole, jeśli coś wisi, to zazwyczaj te braki wapnia wychodzą na dole. I to jest jeden też z głównych problemów honeja, czyli taki wzrost, jak tu widzicie, gdzie te jabłka są wszystkie w kiściu, jedno przylega do drugiego. Zobaczcie, to się wszystko trzyma jedno drugiego. I on się będzie tu wypychał, rozpychał w miarę wzrostu. To nawet nie ma jak ruszyć tego jednego jabłka. I właśnie w takich miejscach owocowa zwójka ma swój raj. Ale na razie tu zaglądam i nie widzę tam, żeby coś gdzieś tam w tych miejscach było uszkodzone.
Zobaczcie, tu nie było cięte nic i słoneczko jednak zrobiło swoje. Może wam tu pokażę u góry. Zobaczcie, ten owoc jest już przypalony delikatnie, chociaż tego nie widać. Może kamera tego nie odda, ale on jest tam przysmażony troszkę. To samo gdzieś po wierzchołkach. O, tam po wierzchołkach. To jak ostatnio tu pryskałem, to właśnie widziałem, że pod wierzchołkach gdzieś ten honej jest przysmażony. A w tym roku tutaj nie wrzucałem niczego na zacienienie tych owoców. Tyle co się tu owoce pobrudzą, jak to się mówi, kaptanem. Były tutaj te produkty wapniowo-krzemowe już dawane raz, dwa razy w sumie. Będę miał trzeci rzut w najbliższym czasie. To troszkę brudzi te owoce, więc tu jeszcze troszeczkę mi to cieniuje ten owoc. No i tu już mamy, to jest 26 tu, zobaczcie, bez palika, bez podpory, pokrój troszkę inny. I właśnie chcę się dostać do tej gałęzi. O, to jest już przykolorowane. No i nic, spróbujemy, wyrwiemy jeden, dwa owoce. Zobaczymy, co się tam dzieje. No i zrywasz jeden owoc, a spada reszta. Czysty, czysty, tamten też czysty, czyli dobrze. Czyli dobrze. Dlaczego go zerwałem? Chciałem się upewnić, że nigdzie tu nie jest uszkodzone. Bo zazwyczaj jak jest uszkodzony owoc, to ten rumieniec, zwłaszcza na górze, już się pokazuje. Ale jest dobrze. Nie są uszkodzone nigdzie. No i zobaczcie, tu będzie potrzebne to przecięcie tego, żeby odsłonić te owoce. Tu w głębi korony. Zobaczcie, to jest wszystko tu zielone. Tu od wschodniej strony dostaną słońce, jak widzicie, ale w głębi korony trzeba troszkę będzie poodsłaniać. Naprawdę tego owocu tu nie widać przy takim ustawieniu, bez cięcia, ale on tutaj jest. I to się tak wydaje, że no nie ma, nie ma, nie ma tego owocu, nie ma. Ale potem jak się to zbiera, to jednak wychodzi.
Wychodzi troszkę tego owocu. O. Idzie główny problem honeja. Zwłaszcza to właśnie jest ten problem. Tu podkładka 26, no nie zdaje zbyt dobrze egzaminu. Górna część korony zarośnięte wszystko. Dolna część od środka mniej więcej, nazwijmy to od 1,80 m, 1,90 m. Bardzo rzadko. I to nie było przerzedzane w żaden sposób. I jest kolejne drzewo, tak samo wygląda. U góry bardzo dużo, a na dole słabizna. Dobra, widzimy się jeszcze na Sanderze. No to jesteśmy na Sanderze. Pierwsze z brzegu. Zobaczcie, jak podskoczyło to ładnie jabłko. Bardzo fajnie podskoczyły. I rozmiarowo, i koloru troszkę doszło. Może i bym mógł trochę dłużej tutaj poczekać, przeciągnąć to na bardziej czerwono, żeby ten kolor był bardziej intensywny. Ale obawiam się o to, że jeśli przeciągnę go jeszcze, to po prostu może zacząć mi pękać. Po prostu, jak jest zbyt dojrzały, on się otwiera dosłownie na pół. Także przejdziemy, ściągniemy co ładniejsze, co bardziej wykolorowane, żeby po prostu nie przyżółkł. No z tego, co tutaj troszkę już tego Sandera mam i z wcześniejszych doświadczeń, jeśli on zaczyna żółknąć w tym miejscu, jeśli tu żółknie Sander, to wtedy bardzo mocno on jest dojrzały. Jego już nie jest wtedy tak twardy i jest bardzo narażony na właśnie pękanie. Ale tutaj jeszcze nie widzę, żeby takie oznaki się pojawiły. A rozmiarówka doszła. Rozmiarowo dorósł, więc co nieco trzeba ściągnąć. Będzie 4 skrzynie, to będzie 4 skrzynie. Trzeba przejść, zdjąć.
On nawet tu nisko, gdzie jest mało światła właśnie. Zobaczcie, jest delikatnie już. Ten nisko, gdzie jest mało światła, złapał kolorek i delikatnie tutaj zaczyna żółknąć. To znaczy, że już jest dojrzały i gotowy. A na górce, tam gdzie dosyć dużo było ściągnięte, zostało bardzo rzadko. Jak widzicie, fajnie dorósł. Przez to gorąco niestety ten kolor nie jest tak intensywnie czerwony, ale trzeba to zebrać, żeby się nie zmarnowało i zhandlować. Pozdrawiam, trzymajcie się i do następnego.